Przyjechałem po Ayrtona, a on na budowę. Dzień dobry.
Cześć!
<laughs> Co on tu kurde odpierdziela? Ja pierdolę. No panie, kawał dobrej roboty zrobiłeś, kurde. Powiem ci. Co robimy, co robimy, bo jedziemy na wykopki.
Kończymy i lecimy dalej.
Dobra, co mam robić?
Nic.
Nic. <laughs> Dawaj, jedziemy i kurde z tematem i zapierdzielamy na wykopki, bo pogoda, powiem wam, jest ładna. Taki bloczek Lublin, trochę śniegu, no ale nie poddajemy się i walczymy dalej. Tak więc Forfi, dawaj tu robotę i lecimy. No dobra, i walczymy z systemem. Gdzie tu szpachelki jakieś są? Jest szpachelka. Robimy, co to robimy?
A?
Oko motyla? <laughs> Nie, spróbujemy. Bo forfiter będzie tu płytę przyklejał. Ale może przed tym przyklejeniem ktoś nam powie, czy to dobrze robimy.
W komentarzu.
<laughs> Tak, w komentarzu, jak jest jakiś majster, na pewno brodaty zbir będzie wiedział, jak to robić. Tak więc jak robię to niepoprawnie, to piszcie. Lecimy dalej, bo nie ma czasu. Gdzie tyle gruntu tego marnujesz, no? Inwestor nie będzie zadowolony. Żartuję. Gruntujemy. Górę przeleciałem już. Zaraz jeszcze we dwóch dół polecimy. Szybciutko. I gdzie lecimy, Ayrton?
Do kościoła.
Na grzyby, <laughs> do kościoła. No, koniec listopada mamy. Piękna pogoda. A my na budowie. Powiem mordę, chociaż trochę blada. Ale no co, trzeba koledze pomóc. Lecimy dalej. Robota zrobiona. Forfiter myje tu pędzle. I lecimy, słuchajcie, lecimy. Bo czasu szkoda, trochę zapylony jestem, no ale trudno, będą takie filmy dzisiaj. <laughs> Tak więc do zobaczenia na miejscu. Cześć kochani, z tej strony detektorysta Japa i jesteśmy z Ayrtonem na polach folwarkowych. Ile jest? Minus dwa. Trochę zimno, piździ, wieje, ale nie poddajemy się, szukamy boratynek. No i szukamy pozostałych elementów fibuli, różnych naszych fajnych gadżetów. Tak więc zostańcie z nami do końca. Pamiętajcie, łapeczka do góry, subik i lecimy.
Ale nie poddajemy się, szukamy.
Jamendo dot com.
Ładnie sygnał.
Jamendo dot com.
Tu.
Jamendo dot com.
Co to będzie? <laughs> Kurde. Kulka ze szrapnela. Ale to z większego, albo setka, albo sto dwadzieścia. Bo to nie jest standardowy szrapnel.
Jamendo dot com.
Ale sygnał ładny. No nic, lecimy dalej.
Jamendo dot com.
Weźmiemy pinpointer. Jak poczciwie poszukiwać, nie będziemy grzebać łapami. Zaraz zobaczymy. Ale zmarznięte. A kurde. Miało być tak pięknie. Ale niestety, o kurde, nie mogę tego wyjąć. Drucik. No czasem tak bywa. Może być aluminium. Może być zapalnik tarski. Zaraz się okaże. Ale prawdopodobnie będzie to śmieć. Albo łyżeczka. Ale nie, to za, za płytko. E, pomyliłem się, jest monetka. Jest monetka, kochani, i mamy prawdopodobnie boratynkę. Ale chyba nawet jest za duża trochę na boratynkę. Oczyścimy później i wam pokażemy, ale sygnał naprawdę piękny, nie Darku?
Aha. Piękny sygnał.
Czekamy na więcej, czekamy na sreberka. Naprawdę liczę na to, że w końcu znajdę tu więcej jak półtoraka. No i wychodzi kawałek jakiegoś okucia. Kawałek okucia. Może być ze średniowiecza. Ale okaże się do czyszczenia. Oczywiście zabezpieczymy to, spiszemy koordynaty.
Kolejny sygnał na żywo. piętnasta dwadzieścia, przełamany sygnał. Może gdzieś tam moneta gdzieś leży. Tego nie wiemy jeszcze. Mamy do zagięcia kopanie jeszcze Nie będzie guziol. Poczekajcie. Szczoteczki. Jest guziol, ale jest strasznie zniszczony, ale to nie jest, kochani, pierwsza ani druga wojna światowa. Co, Darek, o tym sądzisz?
Trudno powiedzieć.
Nie, no to to może być coś starszego. Zobacz, on jest pozaginany. To fakt. Ale po oczyszczeniu dopiero wam pokażę, tak więc później na pewno zdjęcia będą pokazane z naszych odkryć. I lecimy dalej. Stalowy sygnał, ale chyba kopowy. I mamy połowę podkowy. Mamy połowę podkówki. Tych podków trochę wychodziło tam na wcześniejszych polach. Tam gdzie była kuźnia. I jeszcze będzie więcej ich wychodzić, tak więc fajne potwierdzenie. Kuń tu był. <laughs> Na sto procent. Kawałek nożyka. Nagrywamy. Mamy sygnalik. Jedenastka. Może na denarka. O, i po sygnale? Gdzieś tu jest.
No witam. Kolejny drucik. No niestety, takie są realia poszukiwań. Kochani, nie zawsze kopiemy skarby, nie zawsze kopiemy złoto. W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach to są właśnie takie, takie destrukty. O, tam sąsiad wyjeżdża. Co to będzie tym razem? Dziewiętnastka. Jest to w bryłce. Dziwne, że jeszcze żadnej łuski nie znaleźliśmy dzisiaj. Kawałek łyżki aluminiowej. Bardzo ładny sygnał. I nie jest głęboko. dwadzieścia jeden. Może być to monetka. Ale nie jestem prorokiem. A. Tą monetą okazała się puszka. <laughs> Co to mamy tym razem? Tego nie wie nikt. Nie mogę namierzyć. Jakaś drobnica. Siedzi w grudzie. Ale co? A, już widzę. Takiego elementu, nie wiem czego. Mam nadzieję, że od fibuli. Ale kolor może być. Tego nie wie nikt. Zabezpieczymy, oznaczymy koordynaty w razie czego. Trafiliśmy fragment okucia jakiegoś. Też stal. Prawdopodobnie, ale przebijający na kolor może coś malutkiego. No niby kolorek się ujawnia. Ale taki łamany sygnał był na minus. Haha! Mamy strzał. Piękna tuba. Pocisk, ale kurde, patrzcie jaki duży. I to jest, kochani, lebel. Ale patrzcie, jaka piękna patyna na nim jest. Nie? Super. Lebel. Zaraz zobaczymy, czy, czy polska produkcja. Chyba nie.
Weźmiemy pinpointerek. Kawałek łyżki aluminiowej. No co poradzić. Ale kochani, przypominam wam o konkursie na dwa tysiące subów. Wbijajcie i obserwujcie, bo naprawdę będą bardzo fajne nagrody. No warunkiem jest to, żebyście byli, że tak powiem, subskrybentami kanału. Zostawcie dzwoneczek, bądźcie na bieżąco, bo niedługo wrzucamy już newsy. Tak więc do następnego. No i jest łuseczka. Pierwsza łuseczka. I mosinek jest. Jakaś blacha. Podejmujemy to czy nie?
Podejmujemy.
Od razu wam mówię, że to nie jest skarb. <laughs> To nie jest skarb tym razem. A też byśmy chcieli. Jakaś blacha. Ale jest cegła. Jest dużo cegły. Z Tetonem twierdzimy, że tutaj stały prawdopodobnie czworaki. Z map tak wynika mniej więcej. Tak więc mamy jakieś potwierdzenie. Chociaż nie mamy takiego w stu procentach. Bo monet wychodziło tu dużo w sezonie. O, i wyszła koninka jakaś. Wow, malutka. Siedzi w grudzie. I weź to teraz rozszczep. O. Tyle trudu dla kulki szrapnelowej pewnie. A jak? Sygnał taki mieszany, dwadzieścia jeden osiemnaście. Może być moneta. Oby była, bo już, zobaczcie, już jest ciemno. Powiem wam szczerze. Jest. Ale wali teraz, pokaż skalę. dwadzieścia dwa. No to jest. Pewnie jakiś szeląg, nie?
Nie, to nie jest moneta. Co to kurwa jest? No dobra. Kurde, i standardowo nie wziąłem sobie szczoteczki. Ale na szczęście mam takie rękawiczki, które...
Ołów.
Ołów?
No.
A mi się zdaje, że chyba brąz.
Albo jakiś odlew.
No taka łapka. Czekajcie, o tak wam pokażę. Taka łapeczka. Nie, to nie jest ołów i to nie jest stal. Moim zdaniem jest to brąz, bo od góry widać taki kolorek. Ale obczyścimy. Obczyścimy, później to wam pokażę. Ale dosyć ciekawie to wygląda. Powiem wam szczerze. Jakaś taka łapa.
A mówię ci, że to ołów jest.
Sygnał monetkowy, kochani. A monetki to my uwielbiamy kopać. To oczywiście wszystko robimy za zgodą konserwatora zabytków, żeby nie było. Więc nie obawiamy się niczego. Chodzimy sobie na spokojnie. Jest monetka. Oj, to duża. I strasznie cieniutka. Poczekajcie, włączę pimpka. Obczyścimy delikatnie. O. Coś tu na niej jest, ale mi się zdaje, że to jest tak, to jest Poniatowski. Ale zajaździk. Albo z księstwa. Obczyszczę to później wam pokażę, bo ciężko mi teraz stwierdzić, już się ciemno robi. Ale jest, jest ok. Jest ok, tak więc koncentrujemy się na tym miejscu, bo tu naprawdę wychodziły fajne monety. trzydzieści dwa. trzydzieści dwa. Sygnał. Idziemy tutaj. Na pewno nie będzie to nic jakiegoś łapu. Chociaż. Ech. Coś ciekawego. Zobaczcie, kawałek jakiegoś gara. Co to może być? Jakieś naprawdę nie pokazujesz. <laughs> Kawał? Kawał jakiegoś, o, nie wiem co to jest, ołów?
Odlew.
Jakiś odlew czegoś. Ale dosyć ciekawe. Tak więc pamiętajcie, łapeczka do góry, subik i obserwujcie, bo niedługo konkurs na dwa tysiące subów. Będzie grubo, naprawdę grubo. Zwiadowca historii kupił fajne gazety, Silver Signal tak samo. No mamy naprawdę dużo, dużo, dużo rzeczy.
Jamendo dot com.
Tak więc do następnego.
Jamendo dot com.
Zajechaliśmy do Radka po wykopkach, trochę się ogrzać i chłopaki robią prezentację.
A to Kilometr to Romet.
Miałem powiedzieć wersy. <laughs> Rometa motorynki. Patrzcie, to strzała panie. <laughs> Nieźle. Działa to? Działa. No panie, jakaś myślalność wydechu. Chodź. Zarąbiście. Zimno jest, dlatego. Zarąbisty sprzęt. Mega. Dobra, Radosław, to, to ile za to?
Nie do sprzedania.
Jak nie za sprzedanie?
No nie.
Kurwa. Ale patrzcie, jak się odpucował.
Można usiąść?
Siadaj, Forfi. <laughs> Patrz, na ciebie idealna. <laughs> Kurde, let, let nam psuje wszystko. Ale patrz, renowacja na sto procent. Jeżeli byście chcieli taką renowację, to dam wam numer do Radka. Mistrz. Lecimy na Lublin. Pozdrawiamy serdecznie. Dzisiaj naprawdę nas przewiało konkretnie. Mam nadzieję, że będziemy zdrowi. Tak więc do następnego.
Jamendo dot com.